Dzisiaj wykonam muchę z sierści zająca. Całą. Będzie to mucha sucha, a również może być używana jako mokra. Kolory będą klasyczne, szare, popielate, kolory chruścika. Na początek nicią wiodącą oczywiście nawijamy na haczyk. Następnie z sierści zająca albo krecika wyrywamy kilka włosów, usuwamy podszerstek i wykonujemy ogonek, przywiązując oczywiście te włosy do końca muszki. I to będzie nasz ogonek. Następnie <clears throat> wyrywamy więcej włosków. Usuwamy znowu podszerstek. Podszerstek usuwamy, ponieważ on chłonie wodę i mucha wtedy nie chce specjalnie pływać. Następnie palcami nawijamy na nić wiodącą. Tak powstały dubbing. Oczywiście możemy użyć czegoś innego w innym kolorze. I nakręcamy. Tutaj ważne, żeby co chwilę dokręcić palcami dubbing na nici wiodącej. I tułów gotowy. Teraz palcem przytrzymujemy linkę, wracamy ją na kolanko, przekładamy i uzyskujemy pętlę, taką około pięciu centymetrów. Następnie za pomocą przyrządu zwanego Twister Dubbing, <clears throat> którego oczka łapiemy pętlę, hmm, wykonamy jeżynkę. Puszczamy sobie swobodnie. Tutaj na bok odkładam bobinkę i wybieramy sierść na tą jeżynkę. Muszą to być oczywiście te sztywniejsze włoski. Zbieramy w taki jakby pióropusz Łapiemy końcówki i wyrywamy, uzyskując taką płaską, płaski pęczek. Usuwamy ponownie, jak zawsze, podszerstek, ile się da. Następnie za pomocą tego dubbing twistera rozchylamy pętlę nici i wkładamy do niej naszą wyrwaną przed chwilą sierść. Trochę dużo. Wyszło. Ważne, żeby ta sierść nie była w takim jednym pęczku. Warto ją trochę rozsunąć. Uzyskujemy taką płaską szczoteczkę. Teraz niepotrzebne fragmenty, które w tym wypadku były od strony skóry, odcinamy. Cały czas dbam o to, żeby ta pętla była napięta, żeby włosy nie wypadły. I delikatnie zaczynamy skręcać dubbing twisterem. Zakręcamy po prostu palcami, on się kręci w powietrzu. Nie należy przesadzać. <clears throat> Wszystko oczywiście drogą prób i błędów. Chodzi o to, żeby na tyle mocno ścisnęły się, skręciła ta nić, żeby te włosy nie wypadły. No i teraz nawijam jeżynkę, tak jak jeżynkę koguta. Odchylamy włoski do tyłu. Tworzy nam się jeżynka. Nie będzie tak regularna jeżynka na pewno jak z pióra. To wystarczy. <clears throat> Uzyskane. No. Ciasno. Ale myślę, że będzie mucha lepiej imitowała owada, który się szamocze na wodzie, przez ten taki nieregularny w swoim. Odcinamy.
Finisher. Sczesujemy jeżynkę. Nam sterczała tak troszkę na boki. No, płasko, pod spodem, żeby lepiej leżała na wodzie. <clears throat> Kleimy szelakiem. <clears throat> Muszka gotowa. Jeżeli komuś brakuje kuropatwy, może zastosować po prostu taki materiał. Kolor będzie zbliżony. Po oczywiście zwiększeniu pływalności muchy za pomocą środków typu C D C, tłuszcz, no, będzie ona lepiej pływała.